Cześć, dzisiaj na tapecie Stihl dwieście trzydzieści. Zrobimy szybką wymianę filtra. To już jest stary filtr, jeszcze oryginał. Ostatnio go czyściłem przy przeglądzie. Wymiana filtra wykonana. Dzisiaj zajmiemy się również wymianą gaźnika i filtra powietrza. Jak widać, pilarka ostatnio po wymianie nie wygląda źle. Zaraz ją odmuchamy i zaczynamy wyciągać gaźnik. Kluczyk ósemka. Odkręcamy mocowanie filtra. Filtr też będzie podlegał wymianie, już jest uszkodzony. Jest to jeszcze filtr fabryczny. Demontowaliśmy wężyk. Teraz zamontujemy cięgno gazu. Zamontujemy jeszcze cięgno ssania i zamontujemy ten element jeszcze, żeby bezproblemowo wyciągnąć gaźnik. I oto jest gaźnik Zama, który już swoje przeżył.
I spróbujemy założyć zamiennik. Wcześniej jeszcze założymy tutaj oczywiście nową uszczelkę. Trzeba ją starannie usunąć, żeby nigdzie nie zostało ani kawałeczka. Zakładamy nową uszczelkę. Jest to bez znaczenia jak. Musimy być ostrożni, ze względu na to, że ona jest tutaj delikatna i, i z tego co widzę bardzo pasowna. Bardzo łatwo jest tutaj w tym momencie ją uszkodzić. Musimy sprawdzić, <clears throat> czy kanał sterujący w tym miejscu jest drożny. Czy uszczelka idealnie pasuje w to miejsce. I sterujemy w tym momencie tym kanałem tutaj, żeby się zgrywał nowy gaźnik. Musimy uważać na przewód paliwowy, żeby go nie uszkodzić. Teraz zakładam przewód paliwowy. Element tutaj gaszący. Cięgno ssania. Uchylamy przepustnicę. I w tym momencie powinno nam tutaj to ładnie wskoczyć. Jest. Gaźnik jeszcze nie jest przykręcony, więc klapka się nie domyka, ale jest. Jest wszystko ok. <clears throat> Cięgno gazu.
Musimy tu wdusić taką specjalną zapadkę. I tym sposobem gaźnik mamy zainstalowany. Teraz obudowa filtra i nowy filtr. Ten filterek mamy cały, chociaż ma takie małe uszkodzenia. I dostaje się do środka odrobina pyłu, który tutaj widać. Teraz oczyszczę to wszystko, montuję podstawę filtra. Instalujemy podstawę filtra, już oczyszczoną. Dokręcamy to szczuciem. Pamiętajmy o tym, że dokręcamy to przez plastik. Zawsze możemy coś uszkodzić. I zaraz będziemy dokonywać pierwszej próby <clears throat> uruchomienia pilarki. Zakupiłem nowiutki filtr w zamienniku. Zobaczymy, czy będzie w ogóle pasował. Porównajmy go z oryginałem. Tak. Pasuje idealnie. I dokonujemy próby uruchomienia. Specjalnie. Od razu, przy was widzowie. Bez żadnego cięcia.
Rokowania są dobre. Jak widzimy, pilarka chce żyć, lecz gaśnie. Zwiększymy jej obroty. Tutaj, wkrętem. To są wolne obroty, obroty biegu jałowego.
Teraz, <clears throat> drodzy widzowie, byliście świadkami ustawienia gaźnika. Pierwsze co robiłem, zwiększyłem śrubą wkrętem regulacyjnym L, wkręcając ją delikatnie, zmniejszyłem dawkę paliwa. Obroty pilarki zwiększyły się. Następnie wkrętem L A, tak, to jest wkręt L, H, L A. Następnie wkrętem L A zmniejszyłem obroty. Następnie wcisnąłem gaz do końca, dałem więcej powietrza, zwiększyłem obroty wkrętem H. Następnie znowu dokonałem korekty wkrętem L. Zasada polega regulacji wkrętu L na, na tej zasadzie, że zgodnie z obrotomierzem Ustawiamy obroty maksymalne. Zubożamy mieszankę, aż pilarka będzie miała maksymalne obroty biegu jałowego. I w tym momencie cofamy ćwiartkę. To jest, można powiedzieć, idealne ustawienie. Stihl dwieście trzydzieści, obroty maksymalne, regulowane wkrętem H, powinny mieć, powinien mieć około czternastu tysięcy obrotów. Ze względu, że to już jest stara pilarka, wysłużona, ustawiłem nieco mniej, tak zostawiam. Widzę, że zabieg wymiany gaźnika okazał się bardzo skuteczny, ze względu na to, że stary gaźnik, oryginalny, zamowski, wcześniej już miał wymieniane membrany, zestaw membran dwa lata temu. I okazało się, że te membrany po dwóch latach straciły swoją już jakby przydatność do użytku dalszego. Mimo to, że wtedy ten gaźnik czyściłem solidnie i wymieniłem nowe membrany, pilarka nie reagowała prawidłowo na ustawienia. W tym momencie reaguje idealnie, idzie kontrolować obroty. Ten gaźnik już nie dostarcza odpowiedniej ilości paliwa. Nie wiem, może gdzieś jest zatkany, może myjka ultradźwiękowa by go uratowała. Niestety, ja takowej nie posiadam, więc po prostu pilarka kręciła się nawet około piętnastu tysięcy obrotów, nie szło jej zdławić niżej na tym gaźniku. Ze względu na to został zastosowany nowy filtr paliwa, nowy filtr powietrza, nowy gaźnik. Skutek jest fajny, sami widzicie. Za chwilkę w tej pilarce będę wymieniał również sprężyny sprzęgła, bo nie wiem, czy zauważyliście, przy dwóch tysiącach ośmiuset, około trzech tysięcy ośmiuset, trzech tysięcy obrotów na minutę biegu jałowego łańcuch cały czas chce pracować, chce ciągnąć. I spróbujemy założyć nowe sprężyny sprzęgła. Zajrzymy do sprzęgła, zobaczymy, co tam się dzieje. Drodzy widzowie, na co chciałbym bardzo zwrócić uwagę. Właśnie w tym momencie odkręciłem tą prowadnicę. Spójrzcie, jaki tu jest rant wywinięty. Proszę Was, kochani, nigdy do takiego czegoś nie dopuszczajcie. Widzicie to? O, tutaj bardzo ładnie widać. Tutaj. Nie dopuszczajcie, kochani, do czegoś takiego. Jeszcze będziemy ratować tą prowadnicę. Oszlifujemy te ranty. Zobaczymy, co w tym sprzęgle się dzieje. Ściągamy zabezpieczenie. Zębatkę, która już jest zużyta do wymiany.
I kochane sprzęgło. Łożysko oczywiście suche, nasmarujemy, wymyjemy. Łożysko jest ok. Oczyścimy sprzęgło. No nie trzeba chyba komentować. No i odkręcimy je, spróbujemy wymienić sprężynki. Oczywiście oczyścimy wszystko. Z grubsza oczyszczone. Elementy sprzęgła. Elementy sprzęgła również oczyszczone. Sprzęgło wymyte. I teraz tak. Yy, chciałbym pokazać Wam, co było prawdopodobnie tym, że sprężynki już nie trzymały. Były podszlifowane. No i to mogło ją osłabić. To jest tak średnio poszlifowana, jedna nie jest poszlifowana wcale, a jedna jest... Nie, wszystkie są podszlifowane. Także to mogło się przyczynić do... Jak najbardziej przyczyniło się również do słabego trzymania tych sprężynek. Składamy sprzęgiełko. Zakładamy po kolei cimak, blaszkę i nakręcamy sprzęgło. Ja to sprzęgło dokręcam szczuciem. Ono się dokręci później w czasie pracy. Teraz chwilka przerwy. Ważne jest, aby to łożysko po dokładnym oczyszczeniu i przed montażem nasmarować. Nie musi być tego smaru dużo, jednakże uważam, że smar ten specjalny do łożysk szybko obrotowych powinien być.
Zakładamy w tym momencie kosz sprzęgła, patrząc, żeby złapał ślimak. Gdzie my mamy ślimak? Chyba jest tutaj. Też już jest ślimak bardzo wypracowany. Końcówka, nie zauważyłem wcześniej, jest tutaj bardzo cienka. No jeszcze chwilkę pochodzi, ale już będzie do wymiany. Ok. Zakładamy zębatkę, która też już jest do wymiany. No niestety. Lubi co się ma. Zakładamy to, co mamy. Będziemy myśleć później. Zgłosimy właścicielowi pilarki, co jeszcze należy przy niej wykonać. Na tym łańcuchu i na tej prowadnicy jeszcze ten zestaw chwilkę pochodzi. Teraz biorę się za oszlifowanie rantów prowadnicy i montaż prowadnicy. Moi drodzy, jeżeli demontujecie prowadnicę, łańcuch, osłony, pamiętajcie zawsze, by w lesie te przylgnie były czyste, ponieważ później wycieka Wam olej, mówicie, nie ma smarowania. Kiedy składacie to na brud, te elementy zostają uszkodzone. Tak samo tutaj. To jest wszystko w tańszych pilarkach, mniej profesjonalnych, z tworzywa. I później wygląda to niezbyt ciekawie. I olej Wam ucieka. Prowadnica została oszlifowana. Nie ma już wyjętego rantu. Oszlifowałem to szlifierką. W ten sposób możecie się tutaj przyjrzeć dokładnie w ten sposób. To już jest stara prowadnica. Powinno się to robić dokładnie. Niektórzy są nawet zwolennikiem takich prac ręcznie. Niestety ta prowadnica już swoje przeżyła, także postarałem, postanowiłem się z nią nie pieścić. Zrobiłem to mechanicznie. Oczyściłem również zanieczyszczeń końcówkę. No i składam to. Dziękuję, drodzy widzowie, i zapraszam być może na kolejne odcinki.